Jesteśmy u fryzjera i ja czekam z moją farbą, a Hania już ma zrobione włosy i siedzi i płacze, bo nie wyszło tak, jak chciała.
Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co robię w ciągu tygodnia, czyli rzeczy z mojej codziennej rutyny. Pokażę Wam 5 dni. A dodatkowo zostańcie do końca, bo zobaczycie, jakie włosy finalnie wybrałam i na jaki kolor się przefarbuję.
Tak naprawdę mój tydzień szkolny zaczyna się już w niedzielę wieczorem, bo wtedy przypominam sobie, że warto by było teraz zrobić śniadanie, które wezmę sobie rano do szkoły, bo rano nie będę już miała na to siły, a chciałabym jednak w szkole coś zjeść, a nie chodzić głodna przez cały dzień. Znalazłam. To jest najlepsze rozwiązanie dla wszystkich leniuchów, którym nie chce się wstawać rano. I teraz sobie zrobimy właśnie chię na mleku albo jogurcie, jeszcze zdecyduję. I to zostawiamy na noc w lodówce. Pyszne.
Ty nie powinnaś iść spać, bo przecież masz jutro szkołę.
A ty nie powinieneś iść spać? Przecież masz jutro przedszkole i co? Czemu ty jesteś ubrany w Grincha? Przecież jeszcze nie ma świąt.
Jest świąta! Świąt, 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 świąt.
Dobra, daj mi spokój, ja idę spać.
Poniedziałek zaczynam od treningu, chociaż rzadko się to zdarza w inne dni. Następnie myję rano włosy i robię makijaż. Wybieram sobie outfit i pakuję się do szkoły, bo często zapominam to zrobić wieczorem. Zazwyczaj w dni szkolne mam na 8, więc muszę wcześniej wstawać i zasuwać na autobus. Teraz jest akurat najgorsza pora na takie wycieczki, bo jest jesień, często pada, no i jest zimno, a rano bardzo ciemno. Także mam farta, że akurat dzisiaj się nie rozpadało i mogę sobie spokojnie pójść do szkoły. Jak już uda mi się wsiąść do autobusu, to jadę około pół godziny. Większość przedmiotów w szkole jest raczej nudna, no i nie wymaga ode mnie wielkiego skupienia. Czasami z rozszerzeń dostaję złe oceny, akurat w tym przypadku się tak zdarzyło. No i później siedzę sobie do końca na lekcji. Ogólnie często mówię, że do szkoły mam raczej 40 minut, ale tak naprawdę ten cały powrót, no i przyjazd do szkoły zajmuje mi około godzinę, czyli 2 godziny dziennie. Jest to dość dużo, ale no, trzeba policzyć to wszystkie przesiadki, czekanie na autobus i tak dalej. No ale jak wracam do domu, to jest jeszcze wcześnie, no i przynajmniej jest słońce, dopóki nie będzie zimno.
Najczęstszym moim zajęciem po powrocie do domu jest oczywiście spacer z Furią. No a co? Rano często nie zdążę, no bo muszę szybko do szkoły i za późno się obudzę, a wieczorem szybko się robi ciemno, więc też raczej nie łażę po ciemku. A po południu sobie zdążymy spokojnie wyjść i pochodzić. Prawda, Furia? Jak już wyjdę na spacer z Furią i ogarnę się po szkole, to jem coś, no i siadam do nauki. W tym tygodniu mam ważną kartkówkę z biologii, dlatego to do niej się przygotowuję. No, ale ogólnie staram się uczyć właśnie w tym czasie już po lekcjach, a nie w ciągu weekendu, bo weekend sobie zostawiam bardziej na odpoczynek. No a jak sobie tak powtórzę coś po lekcjach, po szkole, sobie usiądę, no to mniej więcej jestem na bieżąco z tym, co się dzieje. Powiedzmy, bo nie na wszystkich przedmiotach wyrabiam i czasami trafi się jakaś gorsza ocena. Ogólnie nauki w liceum jest dużo i jest ona dość frustrująca, bo człowiek chciałby odpocząć, wyjść gdzieś ze znajomymi, porobić coś, co faktycznie go interesuje, a nie ślęczeć nad tymi wszystkimi przedmiotami i tak te wszystkie rzeczy się w końcu zapomni. Zapewne macie tak jak ja, że czasami jak trzeba przysiąść do nauki, to wymyśla się sobie multum rzeczy, żeby tego po prostu nie robić. Jedną z takich rzeczy jest wysprzątanie całego pokoju na błysk. Często szykuję sobie też coś dobrego do jedzenia, żeby ta nauka nie była taka straszna. Kolejną rzeczą, jaką robię, żeby się trochę zrelaksować przed nauką do kartkówek, tym bardziej z rozszerzeń, jest kąpiel. I zaraz pójdę się umyć i zmyć makijaż po całym dniu szkoły, a następnie nałożę sobie jakąś wygodną maseczkę. Dopiero w takim stanie można się już zrelaksować i skupić na nauce. Czy to mi się uda? Zobaczymy. Postaram się. Będę tutaj siedziała, aż się tego nie nauczę. Przynajmniej tak sobie wmawiam. Więc powiedzmy, że siadam do nauki w piżamce, z maseczkami na twarzy, no i wyglądam trochę dziwnie. Właśnie skończyłam się uczyć, jest godzina 19:30 i na dworze jest ciemno. Powiedzmy, że przyswoiłam mniej więcej cały ten temat, no a teraz czas odpocząć, nareszcie. Raczej wieczorami, jak już skończymy wszystkie zajęcia, to siadamy sobie z siostrą i oglądamy jakiś film. Najczęściej jest to horror. Prawda, Amelka?
Mhm.
Często towarzyszy nam też pies, który jest na tyle przyzwyczajony do mojego darcia się i skakania podczas strasznych scen, że śpi sobie przez większość tego filmu. O! Hihi. U. I. A!
Nie wcale, patrzę po prostu na ciebie jak na debila.
<laughs>
No ale się nie boi. A po oglądaniu filmu zupełnie wykończona całym dniem, wskakuję pod prysznic, a potem robię demakijaż. Demakijaż, istny horror, wyglądam jak wiedźma. To jest realny vlog, tak? Żeby nie było, że ja was tutaj oszukuję, że ja wyglądam jak milion dolarów, jak idę spać. Nie. Ja wyglądam jak potwór, jak postać, za którą się przebieracie w Halloween.
Zazwyczaj chodzę spać około 21:00 lub 21:30. Wiem, że dla niektórych może być to dość wcześnie, ale ja po prostu lubię się wysypiać. Potem ustawiam sobie budzik. Jeśli mam na 8, to ustawiam sobie budzik na 6:15, a jak mam na 8:55, to ustawiam sobie budzik na 7, żeby wyrobić się ze wszystkimi porannymi czynnościami. No to dobranoc.
Ogólnie poniedziałek to jest taki najbardziej wzorcowy dzień, bo wtedy mam trochę energii po weekendzie, no i coś mi się chce robić. To znaczy, że robię rzeczy, które później są dla mnie zbyt męczące, typu trening. I kolejne dni to już totalna klapa, nie chce mi się nic i po prostu wstaję rano, idę do szkoły, jadę sobie autobusem, później siedzę na lekcjach, wracam do domu, jem obiad, wychodzę z psem i później się uczę. Taka typowa rutyna mi się wydaje. No oczywiście czasami trafiają się jakieś różne rzeczy, które troszeczkę zmieniają ten mój dzień, typu mama mnie podwozi do szkoły, albo wychodzę gdzieś z koleżankami po lekcjach, albo na spacerze z psem dołącza się do nas Kacper i razem idziemy zbierać kasztany. No ale tak to chyba nic więcej. No oczywiście czasami zdarzają się też takie super rzeczy. Na przykład
Czwartek to już totalnie wyczerpujący dzień i nie chcę przekazywać Wam mojej negatywnej energii, ale kartkówka z biologii zupełnie mnie wyczerpała i teraz totalnie jestem padnięta. Na szczęście trochę pozbierałam więcej energii, bo za chwilę idę na przedpremierowy pokaz płyty Krzysztofa Zalewskiego. Także bardzo się cieszę i przygotujcie się ze mną. Ze względu na to, że już mam nałożony makijaż, który miałam w szkole, poprawię go tylko delikatnie pudrem, żeby się tak bardzo nie świecić, bo no po prostu tego nie chcemy, tak? I teraz jest git. Dzisiaj, jak zauważyliście, zakładam okulary od samego rana, bo nie chciało mi się nosić soczewek, ale myślę, że wyglądam dość w porządku w tych okularach. Aha, no i pewnie zastanawiacie się, kiedy nagrywamy odcinki. Zazwyczaj w weekendy.
Mogę spojrzeć sobie?
Jestem reżyserem tego filmu.
To na pewno.
Ej, nie, Ptysiecki. Ptysiecki jest.
Furia często patrzy na nas, jakbyśmy byli trochę nienormalni. Właśnie jedziemy do fryzjera. Przyjrzyjcie się, jaki mam teraz kolor włosów, bo niedługo się on zmieni. Ja cały dzień z koleżankami sobie żartowałam, że przefarbuję się na rudo, ale się nie przefarbuję ani na czerwono, ani na niebiesko, ani na żaden nienaturalny kolor. Chociaż może. No ale zobaczycie na koniec odcinka. Do fryzjera nigdy prawie nie idę sama, bo zawsze musi się do mnie doczepić moja siostra, która tym razem też postanowiła, że zmieni swoją fryzurę. Niestety tą wizytę u fryzjera musiałyśmy połączyć z nauką i w każdej możliwej przerwie wyciągałyśmy wszystkie rzeczy, które nam były potrzebne i odrabiałyśmy na przykład matmę. A i żeby nie było, Amelka na tym komputerze nie ma odpalonego Fortnite'a ani innych gier typu Sims i tak dalej, tylko ona jest na dodatkowych <laughs> zajęciach zdalnych.
Tu musimy troszeczkę podciągnąć, tak, bo on jest trochę chłodniejszy, jest taki bardziej czysty, taki zimniejszy, nie? Twój ma tą nutę ciepła, więc jak najbardziej.
Widzieliście kiedyś, żeby ktoś uczył się w taki dziwny sposób? No bo ja raczej nie. A jednak można.
No, Hania w końcu wylądowała tak, jak wyglądała kilka miesięcy temu. Myślałam, że będzie bardziej oryginalna, no ale cóż, zawiodłam się. No a ja poszłam bardziej w takie ciemniejsze kolory, no w końcu jak widać, niż taki niebieski. I bardzo mi się podoba. Jeszcze skróciłam sobie trochę przód, żeby mi się ładnie układał. No ja się cieszę, no.
Więc tak wygląda efekt końcowy mojej fryzury. Mi się bardzo podoba. No, możliwe, że troszeczkę mało się zmieniło. Zrobiło się tylko troszkę jaśniej. No, ale bałam się jednak przefarbować się na czarny, bo to jest bardzo inwazyjne. No i później ciężko wrócić do swojego naturalnego koloru. A poza tym dużo osób mi pisało, że będę wyglądać jak Amelka, czego byśmy nie chcieli oczywiście. No i co? No i napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej fryzurze, którą mam teraz. A tak naprawdę do takiego rozjaśnienia skłoniło mnie to, że będę miała niedługo imprezę urodzinową z okazji mojej szesnastki. Także nie będę Wam zdradzać więcej, bo o tym dowiecie się w kolejnym vlogu, który koniecznie musicie zobaczyć. Wizytę u fryzjera zaczęłyśmy o godzinie 16, a wyszłyśmy dopiero o 20, także 4 godziny u fryzjera. No, było to zdecydowanie krócej niż ostatnim razem, ale wiadomo, że takie wizyty z koloryzacją i z ogólnie farbowaniem są zdecydowanie dłuższe niż zwykłe przycinanie włosów.
I like birds.